Nastawię sobie zegar, żebym tutaj nie, nie przeholował z czasem. Serdecznie dziękuję panu rektorowi za zaproszenie na tą dzisiejszą konferencję. Otóż Święto Chrztu jest jednym z najmłodszych, jak państwo wiedzą, świąt, dopiero pierwszy, piąty raz teraz obchodzoną. I dziwne jest, że aż tak długo trzeba było czekać na to, żeby tak ważne wydarzenie zostało uwidocznione, docenione w, naszej, w naszym kalendarzu. I tu muszę skorygować trochę informację, bo to jakby Prawica Rzeczypospolitej, której jestem członkiem i tu kolega też, sekretarz pan Łuczyński jest obecny. Prawica Rzeczypospolitej uznała potrzebę ustanowienia przez Sejm Święta Chrztu Polski na wniosek Zjazdu Wojewódzkiego Prawicy już w czternastym roku w Lublinie, uznając, że jest to najważniejsza data w historii naszej państwowości. Z okazji tysiąc pięćdziesięciolecia chrztu pan prezydent Andrzej Duda podczas uroczystego posiedzenia Zgromadzenia Narodowego z okazji jubileuszu powiedział: chrzest księcia Mieszka Pierwszego jest najważniejszym wydarzeniem w całych dziejach państwa i narodu polskiego. Decyzja naszego pierwszego historycznego władcy zdecydowała o całej późniejszej przyszłości naszego kraju. W dwa tysiące piętnastym roku odbyły się wybory, w wyniku których dostałem się do Sejmu jako reprezent-, jedyny reprezentant Prawicy Rzeczpospolitej i w, na, w Prawicy postawiliśmy sobie jakby dwa, dwa tematy. Ja przynajmniej te dwa tematy wziąłem za kluczowe. Jeden z tematów to był właśnie Święto Chrztu Polski, a drugi był y, okiełznanie trochę metody in vitro. Myśmy parę razy robili podejścia pod jakiś tutaj y, ten temat. No ale niestety to się nie udało. W lutym przekonałem siedemnastego roku przekonałem trzydziestu trzech posłów reprezentujących formację Kukiz piętnaście, P S L, PiS, jednego z Nowoczesnej nawet, oraz posłów niezrzeszonych do podpisania projektu tej ustawy. I skon-, i skonsultowałem ten projekt z arcybiskupem Gądeckim, przewodniczącym episkopatu. Dopiero po piętnastu miesiącach projekt doczekał się pierwszego czytania. Jednym z powodów tak długiego oczekiwania był brak przekonania niektórych posłów co do podejmowania projektów ustaw mających istotny związek z wydarzeniami czy sprawami, czy z wartościami religijnymi. Widać to było wyraźnie po przyjęciu uchwały uczczenia stulecia objawień fatimskich, co zostało przez kręgi kościelne takie przez niektóre przyjęte z rezerwą. W dyskusji na forum Komisji Kultury i Środków Przekazu jeden z posłów Nowoczesnej powiedział między innymi, że ten projekt jest aberracją możliwej jedynie w państwie wyznaniowym oraz że jest niezgodny z duchem uniwersalizmu i godzi w wartości świeckie. Ale na szczęście to był jakby wyjątkowy taki odpływ, bo Nowoczesna, powiedzmy sobie wiadomo, jaka była Nowoczesna. Poza tym głosem było wiele jednak głosów pozytywnych. Drugie czytanie odbyło się dwunastego września osiemnastego roku. Rozgorzała wówczas dyskusja dotycząca proponowanej daty tego święta. W dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku Wielka Sobota, w którą zwykle miał obrzęd, miejsce obrzęd Chrztu Świętego, przypadała na czternastego kwietnia. Posłowie Platformy Obywatelskiej doszukali się, że czternastego kwietnia trzydziestego czwartego roku powstała faszyzująca organizacja Obóz Narodowo-Radykalny. Sugerowali, że zbieżność tych dat spowoduje wykorzystanie święta Chrztu Polski do promocji ugrupowań nawiązujących do działań faszystowskich. Sprawozdawca klubu P O powiedział nawet, że podczas celebracji tego święta, cytuję, flagi Unii Europejskiej będą palone na ulicach polskich miast. To jest cytat z tego właśnie. Aby tego uniknąć, proponował zmianę daty na piętnastego kwietnia. Znaczy, no pytanie jest tylko jedno takie, że czy jak ja bym akurat urodził się w dniu urodzin tam w grudniu y, y, Wissarionowicza, y, to y, y, Stalina, to, to y, czy ja miałbym zmienić datę moich urodzin też? No być może tak, w proteście. Trzecie czytanie projektu odbyło się dwudziestego pierwszego lutego dziewiętnastego roku. Po długiej dyskusji wszystkie poprawki do projektu zostały odrzucone. W ostatecznym głosowaniu dwieście siedemdziesiąt dziewięć sto dwadzieścia pięć przeciw projekt ustawy został po północy uchwalony. Jak należało się spodziewać, posłowie klubu P O i Nowoczesnej byli przeciwko przyjęciu projektu ustawy. Było to już dwudziestego drugiego lutego. Po zatwierdzeniu projektów <clears throat> bez poprawek przez Senat, pan prezydent R P podpisał ustawę trzeciego kwietnia dziewiętnastego roku. Co chrzest Mieszka Pierwszego dał nam Polsce? No, ja uważam, że jakby taką pierwszą, najważniejszą rzeczą to jest jakby uznanie przez Mieszka war-, pierwszego wartości chrześcijańskich jako fundamentalnych reguł, które powinny kształtować życie jego, jego rodziny i jego podwładnych. To, to jest taki fundament. Wzmocnienie Polski na arenie międzynarodowej poprzez sojusz z Królestwem Niemieckim oraz z Czechami, zapewnienie niezależności kościelnej kraju przez biskupstwo podległe wprost Rzymowi dziewięćset sześćdziesiąt osiem i akt Dagome Judex poddający kraj papiestwu. Czyli już nikt nie mógł na nas, że tak powiem, robić wypraw jako na, że tak powiem, barbarzyńców i tak dalej.
Związanie Polski z zachodnim, łacińskim kręgiem cywilizacyjnym i jego kulturą oraz poczucie tożsamości narodowej. Wymienione przeze mnie efekty chrztu Polski stanowią nadto wystarczającą podstawę do tego, żeby uznać to za wydarzenie przełomowe w naszych dziejach. Są to narodziny naszej państwowości, naszego narodu. Kto z nas powie, że data jego urodzin jest dla niego mało ważna? Jest to święto pierwszej kategorii i po raz drugi należy wyrazić zdumienie, że musiało minąć ponad tysiąc lat, żeby ten błąd naprawić przez umieszczenie go w kalendarzu. Czy to święto jest mniej ważne od święta Niepodległości? Wiemy, jak hucznie i dobrze obchodziliśmy święto Niepodległości jakby parę lat temu i przez jakby cały rok. To nie jest mniej ważne święto. To jest tak samo, tak samo ma ciężar gatunkowy, od tego się zaczęło. Dzień czternastego kwietnia nie jest co prawda dniem wolnym od pracy, bo w sumie nie starałem się o to, żeby w tym kierunku pójść, ale to ma swoje dobre strony. Z jednej strony oczywiście byłby dużo większy opór i też nie wiadomo, czy wtedy to święto by przeszło, bo jak wiadomo, panu prezydentowi też się nie udało powstań śląskich, święta związanych z powstaniami śląskimi zrobić dnia wolnego od pracy. No ale y, dlaczego by, y, po co mamy w tym dniu grillować, kiedy uczniowie w szkołach mogą uczestniczyć w tym, w tym czasie w uroczystej akademii i poznawać to doniosłe wydarzenie, a dorośli wywiesić flagę państwową i celebrować to święto na wiele różnych sposobów. Ważne jest, aby przypominali sobie o tym co roku, a nie raz na pięćdziesiąt czy sto lat, jak to teraz do tej pory jest. Myślę, że dla nas zgromadzonych tutaj to, co mówię, jest pewną oczywistością. Chciałbym jednak zwrócić uwagę na aspekt, który nam umyka. Jest to święto państwowe. Czy jestem katolikiem, muzułmaninem, czy ateistą, niejako jestem zobowiązany szanować i promować to święto. Szczególnie dla nas, katolików, ma ono bardzo istotny potencjał ewangelizacyjny. To jest nasza, nasze oręże ewangelizacji, które my musimy wykorzystać, bo my je mamy. Nie jest to jakieś święto kościelne, które będą chcieli nas zamknąć w kruchcie, tylko święto państwowe. Święty Jan Paweł drugi w książce Pamięć i Tożsamość pisał, jak duże znaczenie miało przyjęcie chrztu przez Polskę. Mówiąc bowiem o chrzcie, pisał, nie mamy na myśli tylko sakramentu chrześcijańskiej inicjacji przyjętego przez pierwszego historycznego władcę Polski, ale też wydarzenie, które było decydujące dla powstania narodu i dla ukształtowania się jego chrześcijańskiej tożsamości. W tym znaczeniu data chrztu Polski jest datą przełomową.
Polska jako naród wychodzi wówczas z własnej dziejowej prehistorii, a zaczyna istnieć historycznie. Też ostatnio tutaj słowa arcybiskupa Stanisława Gądeckiego. Najważniejsza rzecz, która dokonała się dzięki aktowi Chrztu Polski, to zwrot od kultu stworzenia do kultu Stwórcy. Dzięki temu faktowi weszliśmy w cywilizację łacińską, w cywilizację europejską. To dalej on mówi. To nie tylko dostęp do edukacji, która przewyższała naszą w tamtym czasie o prawie tysiąc lat, nie tylko dostęp do kontaktów międzynarodowych w języku łacińskim, ale przede wszystkim pewien zwrot teologiczny. Zwrot od kultu stworzenia do kultu Stwórcy, powiedział. Zdaniem przewodniczącego episkopatu trudności cywilizacyjne, z jakimi się współcześnie spotykamy, polegają na starym bałwochwalstwie, i, czyli na chęci powrotu do czczenia człowieka, czyli stworzenia jako bóstwa i detronizacji samego Stworzyciela. No bo to coś takiego właśnie ma miejsce. Nie może się nieprawda ostać przez długi czas, ale zazwyczaj wychodzenie z nieprawdy jest bolesne i bardzo trudne. No z tych ostatnich, że tak powiem, informacji, które na tym w mediach się pojawiły, zostałem y, mocno pozytywnie poruszony przez y, taki, powiedzmy sobie, artykulik, nazwijmy to, y, w Rzeczpospolitej. Mocno pozytywnie, nawet powiedzmy zostałem rzucony o ziemię. Można tak, mówię trochę tak kolokwialnie powiedzieć. I tam pan redaktor Jan Maciejewski napisał, że święto Chrztu Polski jest straszliwie niedoceniane. Stosuje się zazwyczaj, staje się zazwyczaj okazją do wygłoszenia kilku oklepanych, znanych każdemu już od szkoły podstawowej frazesów. To oczywiście prawda, że decyzja Mieszka Pierwszego zdefiniowała naszą kulturę, wyznaczyła miejsce Polski w Europie, ale żeby na serio czy jakkolwiek przejąć się tym świętem, dotrzeć do nas musi wyjątkowość tego, co się wtedy zdarzyło i sposób, w jaki tamten akt wciąż trwa i wydarza się na nowo. Po pierwsze, jak powiedzieliby teoretycy literatury, chrzest Mieszka pierwszego, Mieszka Pierwszego był performatywem. Stwarzał coś z niczego. Nadawał świadomość historii, powołania, roli wspólnocie, która w niczym podobnym nie miała wcześniej do czynienia.
W przeciwieństwie choćby do Germanów czy ludów skandynawskich na ziemiach polskich nie istniała bogata, pełna mitologii, mitologia pogańska. Nie było, nie było tu przedchrześcijańskiej kultury, systemu intuicji, instytucji i wyobrażeń, co najwyżej niejasna intuicja. Chrześcijaństwo nie tyle nakładało się, nadbudowywało swoje struktury na systemie istniejącym wcześniej, ile raczej samo tworzyło pojęcia, wyobraźnię prawa czy kultury jako, tak, jako takich. Co jeszcze może ciekawsze, Polska rodziła się dokładnie wtedy, kiedy Europa po raz pierwszy i chyba najbardziej intensywny wiła się w przedśmiertnych konwulsjach. W okolicach roku tysięcznego kronikarze na zachód i południe od polskich ziem jak mantra powtarzali zdanie: świat się starzeje, a wielka trwoga, poczucie nieuchronnie nadciągającej apokalipsy, jaka ogarnęła zachód kontynentu na myśl o zbliżającej się magicznej dacie, przewyższa nawet obecnie panujące bojaźń i drżenie. Czyli on konstatuje, Święto Chrztu Polski udziela więc dwóch bardzo ważnych lekcji. Twierdzenie, że Polska nie istniałaby bez chrześcijaństwa, Kościoła i cywilizacji łacińskiej, nie jest hipotezą roboczą, ale niezmienną stałą każdego przeprowadzanego w każdym czasie równania naszej tożsamości. A po drugie, co bardzo pocieszające, mamy w zwyczaju zaczynać właśnie wtedy, kiedy wszystko dookoła zdaje się kończyć. Z takich informacji, które jeszcze były, powiedzmy sobie tutaj w ostatnio w mediach się pojawiły, wpis pana premiera Morawieckiego na Facebooku, który pisał: pochodną aktu chrztu, chrztu jest w naszej kulturze siła takich wartości jak braterstwo, solidarność, kultura, poszanowanie dla tradycji. To one kształtowały nas przez wieki i pozwalają na dzisiaj odważnie patrzeć w przyszłość. Narodowe Święto Chrztu Polski to również przypomnienie o chrześcijańskich korzeniach Europy, które stanowią i powinny stanowić w przyszłości fundament wspólnych wartości i zasad całej Unii Europejskiej. Były też ciekawe apele w prasie, był na przykład na stronie, znaczy w prasie, na stronie diecezji bielsko-żywieckiej napisano: prosimy, aby przeprowadzić w tym dniu lub bezpośrednio przed lub po czternastego kwietnia katechezę dotyczącą znaczenia chrztu Polski dla naszej ojczyzny i dla nas samych. To święto powoli się przebija w mediach, no ale to jest powoli, o ile w pierwszym roku było tych, powiedzmy, informacji, informacji było siedem, bo to było parę dni zaledwie świeże święto. W dwudziestym roku dwadzieścia osiem, w dwudziestym pierwszym trzydzieści sześć, w dwudziestym drugim czterdzieści cztery, a w dwudziestym trzecim teraz mniej więcej pięćdziesiąt doniesień w różnego rodzaju mediach na temat tego święta Chrztu Polski.
W moim odczuciu nawet media katolickie nie czują potencjału ewangelizacyjnego tego święta. Gość Niedzielny napisał o tym wydarzeniu tylko w dodatku gdańskim. Ten potencjał ewangelizacyjny musi też polegać na tym, że to święto jest już wcześniej się pisze przed tym świętem, przygotowuje się, żeby mieszkańcy czy wieszali flagi, czy, czy powiedzmy się przygotowywali do tego święta, a nie w samym dniu święta lakoniczną notatkę. Fundacja, którą, Słowo, którą reprezentuję, robi taki konkurs między innymi ogólnopolski dotyczący prezentacji Święta Chrztu Polski. Prowadzi stronę święto chrztu kropka p l i nakłania szkoły do tego, żeby robili uroczyste apele w szkołach. Mamy dwadzieścia pięć tysięcy szkół w Polsce, w związku z tym w zeszłym roku około, z mojej wiedzy wynika, przynajmniej to co do mnie dotarło, około dwadzieścia szkół takie apele przeprowadziło. Liczę, że w tym roku więcej. W każdym razie staramy się coś robić i myślę, że tutaj pozwolę sobie oczekiwać od tych, którzy mnie słuchają, że w jakiś sposób, choćby koncepcyjny tylko, włączyć się w jakieś, powiedzmy sobie, przemyślenia na, na ten temat, jak my mamy uczcić naprawdę Święto Chrztu Polski, bo my możemy bez przeszkód wyjść na ulicę i wszyscy muszą nas szanować, bo to jest święto państwowe. Jest ewentualnie, bardzo dobrze też byłoby się zastanowić, bo czasem w prasie y, tam są różne takie debaty typu y, świeckie państwo i tak dalej, nie? Y, można by się zastanowić na następnej debacie, jak w kontekście Święta Chrztu Polski, kiedy y, to poczęcie państwa, że tak powiem, miało właśnie w takim, w taki sposób miejsce, jak ono wpływa tam na tą naszą, powiedzmy sobie, na tą naszą tożsamość i jak może funkcjonować tak zwany rozdział Kościoła od państwa. Ale to jest już ewentualnie kwestia na dalsze szczegółowe debaty. Ja chcę podziękować i będę starał się Państwa mobilizować też, żeby... Proszę wszystkie propozycje na, na stronie Święto Chrztu Polski albo Fundacja Słowo. Tutaj w Collegium Intermarium mają tutaj dane dokładne. Jest, jest kontakt ze mną i przekazywać mi propozycje, informacje i trzeba robić ferment wokół tego, bo to jest dla nas bardzo ważne. Dziękuję uprzejmie. Wszystkiego dobrego.